Jesteśmy na boisku na ulicy y, Tobruku, Warszawa, w Warszawie i będzie dzisiaj tu rozegrany zostanie sparing Świt Nowy Dwór Mazowiecki y, trzecioligowy zmierzy się z y, bodajże czwartoligową Tuchowią Tłuchowo. Do zobaczenia już.
Tego na komputer to też jest, ale to jest napięte. Liny idą, no idą.
Zaraz się rozpocznie. jedenasta trzydzieści, ulica Obrońców Tobruku, Warszawa. Rozpoczął się mecz e, sparing Świt Nowy Dwór Mazowiecki, e, Tłuchowia Tłuchowo. Sparing Świt w trzeciej lidze, Tłuchowia w bodajże czwartej. I Tłuchowia od razu dostała rzut wolny. Tutaj zawodnicy Tuchowii podają sobie piłkę i faul y, zawodnika Świtu, czyli Andrzeja Pola na zawodniku Tuchowii. Proszę Państwa, mamy celny!
No pierwszy strzał.
Tak, bardzo duży, ładny balon. Tutaj była bramka dla zawodników Świtu, lecz niestety nie nagrałem jej, a więc używam mm, filmu z materiału z, y, ze strony oficjalnej Świtu Nowego Dworu Mazowieckiego.
jeden zero Świt Nowy Dwór Mazowiecki.
Tu ładny dribbling, lecz, lecz nic z tej akcji nie wyszło. Tutaj naprawdę piękny, przepiękny, palce lizać strzał zawodnika Tuchowii Tłuchowo.
To się mówi, postraszył gołębie na stadionie. Tutaj groźna akcja zawodników z Nowego Dworu. Szkoda. Obiekt Osiru Warszawa Bemowo. Bardzo ładny. No, taka ocenka balona, myślę, że... Myślę, że z dziewięć na dziesięć, a ten w kręczkach był taka siódema, bo tam trochę zimno było dosyć. Tu bronienie się Świtu. Zawodnik Tłuchowii nie mógł się pogodzić z przegrywaniem swojej drużyny, a więc wypowiedział to magiczne zaklęcie. Magiczne tuchowskie taktyki z rzutu wolnego, taktyki strzałów.
O, proszę.
Brawo, Leon. Tutaj, jak widzieliście, Leon bardzo ładnie wyjął. Tu mało brakowało, a Świt prowadziłby dwubramkową przewagą. I Świt pierdychnął bramkę, a autorem Szymon Głowacki.
Przyłóż, ta jest!
Aj! Jest! Brawo! Brawo. dwa jeden Świt, dwa zero Świt Nowy Dwór Mazowiecki, przepraszam za błąd. dwa jeden.
O, do, do szatni.
Do, do szatni brameczka dwa zero.
Brama.
Rzut wolny dla Tłuchowii Tłuchowo zaraz zostanie wykonany. No! Tu próby strzelenia bramki przez zawodników Tłuchowii Tłuchowo. Koniec pierwszej połowy, sędzia zakończył pierwszą połowę spotkania dwa do zera dla Świtu Nowego Dworu Mazowieckiego z trzeciej ligi. Zaraz rozpocznie się druga połowa meczu sparingowego. Świt Nowy Dwór Mazowiecki mierzy się z Tłuchowią Tłuchowo. Tłuchowia w drugiej połowie na niebiesko. Świt pozostaje zielony. Tu próby strzelenia bramki przez Andrija Jampola.
Tu Leonid jego przedniego wyglądu obrona.
O, proszę.
Ale wyjął.
No.
Brawo Leonid, brawo, brawo, super.
Ładnie, ładnie. Nareszcie coś.
Rzut rożny dla Tłuchowi. I kolejny rzut rożny.
Co? To jest Dawid dwadzieścia dwa? To on, tak?
To tak na początku
Tak mi się wydawało.
Teraz była bramka dla Świtu.
O! Jest!
Brawo!
Ładnie mu puścił piłkę, patrz, powiedziałem, że nic nie robię, bo zostawił piłkę, mu sam puścił.
trzy do zera dla, tu, dla Świtu Nowego Dworu Mazowieckiego w sparingu.
O! Jest!
Brawo!
Ładnie mu puścił piłkę, patrz. Powiedziałem, że nic nie robię, bo zostawił piłkę, mu sam.
Teraz z kolei przyszła kolej na rzut wolny dla y, nowodworskiego Świtu.
To nie było rękami od... od...
Tu kolejne próby wciśnięcia piłki do siatki przez Świt.
Ładnie mu wszedł.
Doszło do kilku zmian. Na przykład tutaj zawodnik się pojawił na boisku. Kolejny rzut rożny Tłuchowi Tłuchowo. Tu Świt z groźną akcją. Tu Chodor pobiegł, złapał piłkę i zobaczcie, co się stało.
Świt wywalczył rzut wolny z pozycji, z której można było się pokusić yy, i o strzał, i o dośrodkowanie. Zobaczmy, jak to się zakończyło. Leon znowu obronił. Zawodnicy Tuchowi, nie wiem, chyba chcieli, żeby lód spadł z krawędzi balona. Po raz kolejny straszą gołębie, ale to nie jest stadion, jest zamknięty, więc tu gołębi nie będzie. Tu próba Świtu, która okazała być się ze spalonego.
Spalone.
Tu budowanie akcji przez Świt, długiej akcji i próba wyjścia na czterobramkowe prowadzenie. Tu wybicie bramkarza Tuchowi.
Ludzie?
I Świt strzelił bramkę na cztery do zera. Brawo!
No.
I cztery do zera dla Świtu.
Masz to?
Tak.
Shake that thing, miss. Can I, can I shake that thing, miss? And I better shake that thing, yeah.
Brawo!
Jody and Rebecca, woman get busy. Just shake that booty non-stop when the beat drop. Just keep swinging it, get jiggy. Get drunk up, percolate
I cztery do zera dla Świtu.
Want to see you get life on the rhythm of my ride and my lyrics up about electricity.
Masz to?
Tak.
Girl, no.
Tutaj. A tutaj trzech na...
No karny!
Nagrałeś to?
Tak, to jest karny ewidentnie.
Pokaż. No to teraz będą się ustawić, pokaż.
Jesteś sędzią w tej sytuacji i co dajesz? Karnego czy gramy dalej? Napisz w komentarzu. Według mnie karny, ewidentnie. Jeszcze pod koniec meczu Świt miał rzut rożny, z którego mógł wyjść na prowadzenie pięciobramkowe.
Ale to fajnie. Ale zadowolony jestem. No, no to fajnie.
Koniec spotkania. Świt Nowy Dwór Mazowiecki pokonuje w dzisiejszym spotkaniu sparingowym Tuchowie Tłuchowo cztery do zera.